Zamojska Rozmowa Tygodnia, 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 Tygodnia. Witam Państwa, ja nazywam się Michał Karchut, a to jest Zamojska Rozmowa Tygodnia, program telewizji kablowej Zamość i portalu zamojska kropka p l. Moim Państwa gościem jest Paweł Kozak, pełnomocnik do spraw szkoleń obronnych Centrum Szkół Mundurowych w Zamościu. Witam Panie Pawle.
Dzień dobry, witam Państwa.
W ubiegłym roku w maju Państwa placówkę wizytował wiceminister Obrony Narodowej Czesław Mroczek, a w tym roku odbyło się w Warszawie spotkanie z ministrem i wicepremierem Siemoniakiem. Jak wrażenia po tych spotkaniach?
Wizyta <clears throat> pana Czesława Mroczka była, była to jak gdyby kolejny etap działań prowadzonych przez Ministerstwo Obrony Narodowej w kontekście jakiegoś uregulowania spraw związanych ze szkołami, które klasy mundurowe prowadzą. Ministerstwo Obrony Narodowej interesuje się takimi szkołami już od roku dwa tysiące dziewiątego, kiedy to odbyło się pierwsze forum szkół mundurowych organizowane przez ministerstwo. Natomiast pan minister Czesław Mroczek, będąc w szkole, obiecywał, że nastąpi czy, czy zostanie wprowadzony nowy program ze strony ministerstwa, który będzie pomagał tego typu placówkom i koordynował ich działania w kontekście szkolenia proobronnego młodzieży. dwudziestego marca tego roku minister Obrony Narodowej pan Tomasz Siemoniak zaprosił dyrektorów i przedstawicieli szkół mundurowych z całej Polski na kongres tych, tychże szkół do Warszawy, gdzie otrzymaliśmy informację o tym, że całkowicie zmieni się sytuacja związana z prowadzeniem takich klas, a więc Ministerstwo Obrony Narodowej włączy uczniów i absolwentów takich szkół w system obrony państwa.
Liceum Ogólnokształcące Centrum Szkół Mundurowych działa już od kilku lat, ale w tej chwili jest na etapie włączania się w szeroką federację dotyczącą kształcenia wojskowego, przygotowanego właśnie, jak Pan wspomniał, pod egidą Ministerstwa Obrony Narodowej. Na czym polega ta federacja i jaką rolę odegra w niej zamojska mundurówka?
No przede wszystkim, przede wszystkim ta federacja to jest Federacja Organizacji Proobronnych. Są to organizacje pozarządowe. Taka federacja została zawiązana w Warszawie jakiś miesiąc temu i w skład tej federacji weszły przede wszystkim organizacje proobronne o charakterze szkoleniowym. A więc wśród tych organizacji znalazły się między innymi związki strzeleckie, ale i Legia Akademicka K U L. Założenia ministerialne są takie, że ma to wyglądać w ten sposób, że szkoła ma zawiązać bardzo bliską współpracę z taką organizacją proobronną, przy czym należy dokonać weryfikacji takich organizacji, dlatego że takich organizacji działa mnóstwo, a nie wszystkie mają wystarczający potencjał do tego, żeby szkolić młodzież, do tego, żeby prowadzić zajęcia proobronne i niekoniecznie wszystkie dysponują specjalistami, którzy mogliby takie szkolenie prowadzić. W związku z tym te organizacje, mam na myśli tutaj Strzelec O S W i Legię Akademicką K U L, to są organizacje rekomendowane przez Ministerstwo Obrony Narodowej i z tymi organizacjami zawiązaliśmy współpracę. Cały system ma wyglądać mniej więcej tak. Szkoła we współpracy z organizacją proobronną jest jak gdyby w centrum. Jak gdyby instytucjami, które mają wspierać, mają wspierać tą, tą budowę, że tak powiem, w przyszłości Wojsk Obrony Terytorialnej na bazie ludzi, którzy chcą rzeczywiście w tej materii działać, mają wspierać przede wszystkim samorząd terytorialny i ma wspierać Ministerstwo Obrony Narodowej, głównie w sensie sprzętowym, prawda, ale nie tylko. Na przykład ministerstwo przewiduje tutaj udział uczniów czy absolwentów szkoły w szkoleniach prowadzonych w wojskowych centrach szkoleń. To jak gdyby da w końcowym etapie efekt taki, że ci młodzi ludzie będą częściowo przeszkoleni w specjalności ogólnowojskowej, a następnie będą mogli odbyć skróconą służbę przygotowawczą i stać się żołnierzami Narodowych Sił Rezerwowych, a będzie też wydzielona grupa żołnierzy Narodowych Sił Rezerwowych, którzy mają się zająć obroną terytorialną. W tym roku ma być to dwa i pół tysiąca żołnierzy, z czego pięćset to będą żołnierze kadry. Natomiast dwa tysiące, dwa tysiące młodych ludzi wstąpi do N S R u i stanie się częścią obrony terytorialnej państwa.
Jakie korzyści odniesie z tego nasz region i młodzież?
No, trzeba sobie zdać sprawę z tego, że tutaj na wschodzie nie ma zbyt licznych sił zbrojnych, prawda? Więc ta obrona terytorialna, wiemy, że na świecie ona się sprawdza. Tutaj na przykład model fiński mógłby być takim wzorcem, ponieważ tam mnóstwo ludzi służy w wojskach obrony terytorialnej i to jest podstawa obrony tego kraju. Myślę, że w Polsce również jest to koncepcja słuszna. Natomiast jakie korzyści odniesie region? No przede wszystkim bezpieczeństwo, bo pamiętajmy, że Narodowe Siły Rezerwowe to nie są tylko żołnierze, którzy czekają na wojnę, ale są to też zasoby ludzkie, które mogą pracować na przykład przy zwalczaniu skutków klęsk żywiołowych. Więc mamy tutaj jak gdyby niemilitarny system bezpieczeństwa państwa w regionie gotowy, prawda? Ci młodzi ludzie są wyszkoleni, ci młodzi ludzie chcą pracować czy służyć w Narodowych Siłach Rezerwowych, więc można je na określonych zasadach prawnych, można tych młodych ludzi wykorzystywać, kiedy taka potrzeba zaistnieje.
Służby zasadniczej już nie ma, poboru do wojska też nie. Co zatem daje szkoła mundurowa młodzieży?
No, w związku z tymi najnowszymi decyzjami Ministerstwa Obrony Narodowej, absolwenci takiej szkoły jak nasza, czyli mam tu na myśli przede wszystkim klasy wojskowe, natomiast za chwilkę powiem też i o klasach policyjnych kilka słów, natomiast jeśli chodzi o klasy wojskowe, no przede wszystkim mają możliwość wstąpienia do Narodowych Sił Rezerwowych, prawda? Czyli Ministerstwo Obrony Narodowej daje taką pewną możliwość, czy, czy daje takie minimum programowe, które należy wypełnić. Jest to troszkę ponad sto godzin dydaktycznych. My tych godzin mamy znacznie więcej. Następny etap to jest jak gdyby szkolenie przez specjalistów z tych organizacji proobronnych. U nas będą dwie takie organizacje, Strzelec O S W, który tak świetnie działa w Tomaszowie czy w Hrubieszowie, i Legia Akademicka K U L, która też jest prężną organizacją i z którą współpracujemy już od kilku lat. I ci, czyli ci młodzi ludzie będą przeszkoleni przez te dwie organizacje. Następny etap po ukończeniu osiemnastego roku życia będzie można podpisać porozumienie z wojskowymi centrami szkoleń, więc ci młodzi ludzie udadzą się na takie szkolenie, co w efekcie da uzupełnienie wiedzy i umiejętności nabytych w szkole. Dzięki temu ci młodzi ludzie staną się żołnierzami Narodowych Sił Rezerwowych i jest to pierwszy etap do tego, żeby stać się żołnierzem zawodowym, prawda? Bo następny etap to jest służba kontraktowa, następny etap to jest służba stała, więc mamy ten pierwszy kroczek wykonany. W dzisiejszym systemie nie ma jak gdyby możliwości wstąpienia do wojska czy podjęcia służby wojskowej bez odbycia służby, bez, bez stania się żołnierzem Narodowych Sił Rezerwowych. Także to jest jak gdyby ten pierwszy etap. Na to czekaliśmy długo, od kilku lat, tak jak wspomniałem, że te konferencje monowskie od kilku lat się odbywały i nie było jakichś decyzji w tej materii. No, sytuacja geopolityczna też się zmienia i Ministerstwo Obrony Narodowej chciałoby wykorzystać tych młodych ludzi. Trzeba powiedzieć sobie, że w skali kraju jest to ponad trzydzieści tysięcy młodych ludzi w klasach mundurowych. To jeśli chodzi o wojsko. Natomiast mamy też klasy policyjne i inne specjalności. Tutaj warto wspomnieć o tym, że w ubiegłym roku minister spraw wewnętrznych wydał rozporządzenie, na mocy którego absolwenci klas policyjnych w takiej szkole jak nasza będą mogli ubiegać się o przyjęcie do policji, uzyskując dodatkowo dwa punkty przy rekrutacji. Także jest to jak gdyby wyższy pułap startu w tym procesie rekrutacyjnym.
Jak już powiedzieliśmy, liceum mundurowe działa, tak, ma różne profile. Jednak teraz pojawiły się plany, aby powstało gimnazjum ogólnomundurowe. To taki, można powiedzieć, ewenement w naszej zamojskiej edukacji, no nawet w regionie. Skąd wziął się pomysł na uruchomienie takiej placówki?
No tak, tutaj troszeczkę muszę powiedzieć parę słów o tym, że my tak generalnie lubimy wprowadzać innowacje w <laughs> kwestii pedagogiki, <clears throat> ponieważ no, jesteśmy pierwszą szkołą w regionie, która korzysta z pieniędzy ze środków unijnych na potrzeby przede wszystkim wyrównywania szans społecznych, ale też na potrzeby przygotowania młodych ludzi do wstąpienia do służb mundurowych. Także szkolimy też częściowo za pieniądze unijne tutaj tych młodych ludzi. W tym roku nawet odbędą się takie dwa obozy. Natomiast wracając do gimnazjum, no my Jako szkoła prezentujemy się w różnych miejscach, zachęcamy osoby zainteresowane do tego, żeby podjęły u nas naukę, bo to uważam jest najlepsza droga do tego, żeby stać się żołnierzem czy funkcjonariuszem w przyszłości. No i spotykaliśmy tam nie tylko osoby, powiedzmy sobie, z gimnazjum czy ich rodziców, ale też spotykaliśmy dzieci młodsze, prawda, czyli ze szkoły podstawowej. I wszędzie te nasze prezentacje, czy wszędzie jakieś tam stoiska wystawiane przez szkoły cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem ze strony tej młodszej części naszego społeczeństwa. Dlatego też postanowiliśmy powołać gimnazjum, które byłoby jak gdyby takim etapem przygotowania do późniejszej nauki w liceum dla tych osób, które rzeczywiście zdeterminowane są do tego, żeby stać się tymi żołnierzami czy funkcjonariuszami. No w tym gimnazjum chcemy zacząć od kształcenia takiego ogólnoobronnego. Nie będzie...
Właśnie, jak ona będzie wyglądała? Jak, jak będzie wyglądała taka nauka w takim gimnazjum?
No oczywiście przedmioty ogólnokształcące realizujemy podstawę programową i przygotowujemy tych młodych ludzi do tego, żeby jak najlepiej zdali egzamin gimnazjalny, bo to jest podstawowe zadanie szkoły. Natomiast, natomiast chcemy wprowadzić tutaj w gimnazjum dodatkowe przedmioty związane z, krótko mówiąc, taką edukacją proobronną. Oczywiście edukacja dla bezpieczeństwa jak najbardziej taki przedmiot musi funkcjonować, bo, bo, bo tak to wygląda w sensie prawa oświatowego. Natomiast chcemy wprowadzić dodatkowy przedmiot edukacja ogólnoobronna. Chcemy przede wszystkim zaznajomić tych młodych ludzi z, nie tylko z warunkami przyjęcia, ale ze specyfiką służby i zadaniami poszczególnych formacji mundurowych. To jest pierwsza rzecz. Chcemy kształtować sprawność fizyczną, bo to jest nie mniej ważne. Dane są dzisiaj takie, że około pięćdziesiąt procent młodych ludzi nie zdaje egzaminu sprawnościowego do szkół oficerskich na przykład. Takie są problemy. Mimo że wydają się osobami całkiem, czy tam ponadprzeciętnie sprawnymi, to też jest problem, więc wprowadzamy przedmiot sztuki walki z elementami samoobrony jako dodatkowy przedmiot. No i przede wszystkim wariant wychowawczy tutaj. My staramy się skupiać tutaj uwagę na tym, żeby ci młodzi ludzie oprócz oczywiście nabywania pewnych wiadomości czy umiejętności, czy tej sprawności fizycznej, również byli wychowywani w duchu patriotycznym. Wszyscy, myślę, znamy badania sondażowe z ostatnich miesięcy w kontekście takim, czy, czy, czy nasze społeczeństwo stanęłoby z bronią i, i broniło ojczyzny i różnie to bywało, szczególnie jeśli chodzi o, o zachodnią część naszego kraju. Natomiast tu na wschodzie rzeczywiście to wychowanie patriotyczne jest na dobrym poziomie i my chcemy, i my, i my chcemy je jeszcze dalej rozwijać, prawda? Tutaj no, uczestniczymy w, we wszystkich uroczystościach patriotycznych, jakie się odbywają w Zamościu. E, e, uczestniczymy, wspieramy też służby tutaj i wojsko, i, i Straż Miejską przy organizacji tego typu przedsięwzięć. Wspieramy weteranów e, służby w Wojsku Polskim i, i w Armii Krajowej, także ta, ta kwestia wychowawcza jest dla nas również ważna.
I wszyscy wiemy, że czasami dzisiaj zdarzają się problemy wychowawcze w gimnazjach, więc chcemy tutaj wprowadzić ten, ten system, który rzeczywiście pomógłby w procesie wychowania tych młodych ludzi w gimnazjum, bo, bo różnie to tam, różne są problemy dyscyplinarne, natomiast my, my, my chcemy tą drogą pójść.
Gimnazjaliści, gimnazjaliści sprawiają troszkę problem. To taki wiek, że troszkę problemów.
Tak, to jest to wynik. Tak, prawda, z uwarunkowań rozwojowych, prawda, tych młodych ludzi rzeczywiście dużo energii jest i chcemy tą energię wykorzystać w sposób jakiś taki zorganizowany i, i który gdzieś tam kiedyś komuś się może przydać. No, ci gimnazjaliści, jeśli w gimnazjum, które chcemy tutaj zapoczątkować w liceum, będą uczestniczyli oczywiście w przedsięwzięciach wyjazdowych, będą uczestniczyli w obozach, będą odbywali szkolenie strzeleckie, mamy strzelnice na terenie szkoły. Także ten program jest bardzo szeroki, ale chcemy pokazać tak rzeczywiście pra- prawdziwą specyfikę służby w formacjach, żeby ktoś później nie, nie myślał sobie i nie myślał stereotypami zasięgniętymi z filmów amerykańskich, jak ta służba rzeczywiście wygląda. Także, także tak, tak to widzimy.
Byłaby taka ciągłość od gimnazjum poprzez liceum ogólnokształcące, tak, i wtedy taki absolwent byłby gotowy, no, w razie czego, odpukać, bronić nasz kraj.
Tak, myśl, myślę, że tak. Myślę, że tak. Zresztą e, kilka roczników absolwentów już z naszej szkoły odeszło, więc, więc mamy tutaj świadomość tego i wiemy, co ci młodzi ludzie robią w życiu, bo prowadzimy takie statystyki. No większość studiuje, prawda? Natomiast są osoby, które rzeczywiście były zdeterminowane, że zaraz po egzaminie maturalnym czy ukończeniu szkoły, żeby gdzieś tam do tych formacji próbować się dostać. Mamy żołnierzy, mamy policjantów jako absolwentów szkoły, ale chcemy też zwracać uwagę na to, że no jednak ta, ta nauka jest bardzo ważna. Ja tutaj chciałem powiedzieć jed-, o, o jednej rzeczy, że mm, mianowicie droga do kariery to jest droga niestety przez naukę dzisiaj i, i możemy przygotowywać i chcemy przygotowywać i przygotowujemy. Zresztą wydaje mi się, że robimy to całkiem dobrze, skoro w bieżącym roku szkolnym zostaliśmy przez pana kuratora Krzysztofa Babisza wytypowani jako szkoła reprezentująca województwo lubelskie na ogólnopolskim zlocie klas wojskowych w Żaganiu Ministerstwa Obrony Narodowej. Więc, więc mamy jakieś tam całkiem dobre osiągnięcia. Chcemy wykorzystywać ten potencjał młodzieży, chcemy wychowywać patriotycznie i chcemy, żeby to bezpieczeństwo państwa rosło.
Dziękuję za rozmowę. A moim Państwa gościem był Paweł Kozak, pełnomocnik do spraw obronnych Centrum Szkół Mundurowych w Zamościu.
Dziękuję również.